Czary w markecie!
Majka i Paulina wybrały się do marketu.
Zaczęła się burza.
Dziewczynki dotarły do marketu. Na półce z bułkami zobaczyły żółwia.
Przez burzę zgasło światło i zaczęła się śnieżyca.
Wszyscy byli przestraszeni i zapalili latarki.
Ktoś spojrzał na Majkę i krzyknął.
Ona potrafi czarować.
Majka zaczarowała pogodę. Niebo rozjaśniło się i pojawiła się tęcza.
Dziewczynki wróciły do domu.